Start Szklarska Poręba Dolna. Mhm. Zaparkować można koło wielkiej starej lipy sądowej. Bardzo ładny okaz. I następnie można sobie ruszyć kawałek spacerem do góry. Po przejściu dwustu metrów lewo do góry, a za chwilę dosyć ostro do góry. Alpaki są, tak. Mhm. Nie idziemy prosto w dół, tam będzie taki dosyć spory parów. Tam można dojść do Złotego Widoku, ale my troszkę to okrążymy, żeby potem z tamtego dołu nie wychodzić. Jesteśmy przy skale, która się nazywa Chybotek. Można by kiedyś było sprawdzić, czy to się naprawdę chybota. Jak widać, ludzie wszędzie muszą wejść, nawet na górę. Mhm. Wszędzie są mapki. Ja zawsze proponuję, żeby przejść sobie tutaj po prawej stronie na tą piękną łąkę i trochę ten wielki dół, który tam by był na wprost, obejść. Aha. Daje słoneczko, tak, daje. Przeszliśmy niemal kilometr, około kilometra tutaj do tego miejsca, gdzie jest skała Chybotek. Mamy tą piękną łąkę, tak, i okrążamy sobie kawałek dalej, żeby za chwilkę zakręcać w lewo.
Mhm. Piękny widok, kotły na górze. Wielki szyszak. Także. Mhm. A my tutaj niby w krzaki. Jest kilka możliwych dróżek. Prawo, wprost, lewo. Tam na wprost tam będzie druga e, ścieżka e, do Szklarskiej Dolnej, innej dzielnicy troszkę. Ją sobie zostawię na powrót. Natomiast zakręcam w lewo, żeby wejść do takiego wąwozu. W sam raz dzisiaj trzydzieści dwa stopnie, e, żeby sobie w chłodzie e, przejść e, większy kawałek spaceru. Pięknie. Aha. Widać miejsce do parkowania, wtedy w lewo. Mhm. Bardzo ładne prześwity nas witają. Leci tylko w dół, jesteśmy na miejscu. <laughs> Niecałe pół godzinki spaceru w jedną stronę. Dzisiejszy filmik to też test cztery K. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jakiej wielkości będą pliki, ale przy trzydziestu klatkach to nie powinny być żadne giganty. Mhm. Po lewej wchodzi szlak prosto od Chybotka, tam przez ten dół wspominany byśmy przechodzili, ale trochę ciężko się z niego wydrapać. A tu obok już mamy złoty widok. Mhm. Jest troszkę siedzonek, troszkę takich półleżanek. O, ktoś się bawił wężem. Bardzo ładnie. Widać schronisko pod Łabskim Szczytem na wprost. Yy, lekko z lewej Łabski Szczyt, sam taki cycek i oczywiście śnieżne kotły. O, tam daleko nawet widać pielgrzymy i słonecznik. No jest, ładny widok jest. Hmm.
Patrz, gdzie idziesz, bo zaraz spadniesz.
Ludzi trochę też jest.
I Szrenica na wprost. Wracamy oczywiście nie w prawo, w ten dół, chociaż tam są dwie opcje takie jeszcze. Tam można sobie w prawo jeszcze raz skręcić i przejść do wodospadu Szklarki. My byliśmy nad y, parkingiem wodospadu Szklarka, czyli z drugiej strony drogi głównej, nie każdy to y, wie. Tymczasem, żeby było prościej, podążamy leciutko do góry, tam gdzie wydeptane najlepiej, w kierunku parkingu. Muzeum Ziemi, Szlak Waloński, tak, oczywiście można sobie na lewo przejść, tam kawałek dalej jest dom Hoffmana. Jeżeli kogoś to ciekawi, też sobie może obejrzeć. My tymczasem wracamy podobną przez chwilę drogą w dół. Na tym leśnym rozwidleniu zakręcimy sobie w lewo, żeby było troszkę inaczej. I żeby troszeczkę nadrobić. W końcu tam na ten złoty widok to były niecałe dwa kilometry, czyli naprawdę krótki spacer. No i weszliśmy na tą piękną łąkę, na której byliśmy wcześniej na początku. Z lewej strony wyłaniają się apartamenty, tam dalej na wprost widać słynny szpital w Szklarskiej Porębie Średniej. W prawo nie będziemy chcieli schodzić, bo nie chcemy wracać tą samą drogą. Nie będziemy wracali do Chybotka, tylko sobie obejdziemy tam lewą stroną już osiedlem. Tam też byśmy przeszli. Można by spróbować, jest ładniej. Mhm. I ja spróbuję. Mhm. Piękny widok na Kotlinę Jeleniogórską. Nawet widać Jelenią. Widać Łysą Górę, Górę Szybowcową. Bardzo ładnie. Korzystając z okazji, że jesteśmy tak blisko starego poniemieckiego cmentarza, przejdziemy sobie przez niego. Tu jest gdzieś grób jednego z yy, tych słynnych Hauptmannów. Jest dużo yy, nagrobków z napisami yy, dla kogoś, kto lubi takie yy, stare rzeczy. To jest raj.
Tutaj dołem kiedyś było przejście, zaraz je znajdę. Mhm. Ostatni rzut oka na cmentarzyk. Piękne te drzewka oczywiście są. Mhm. Tyle tajemnic tutaj może być. No. Tutaj taka niepozorna yy, brameczka. Tutaj sobie możemy przejść, przejść koło domu i yy, wyskoczyć sobie na yy, drogę główną. Mhm. No i czas będzie kończyć spacer. Spacer był krótki. To jest yy, dużo mniej niż godzinka, zdaje się. E, zaraz sobie to zmierzę i napiszę. To jest jakieś trzy i pół kilometra w tym momencie. Tam kawałeczek mamy do auta, czyli będzie niecałe e, cztery. Warto zobaczyć, chociaż tutaj to jedno podejście tutaj w prawo, jak zaczynamy do góry na samym początku, no może jest troszkę bardziej yy, strome, ale to jest tylko chwila, to jest jakieś trzydzieści metrów. I później tutaj, o, przy cmentarzyku, gdzie wchodziłem, e, później już jest wyrównanie i jest ok. E, to na tyle ze Szklarskiej Poręby. Zachęcam do aktywności i nawet na takie krótkie wycieczki zapraszam.
Something could be a day.